No dzisiaj dotarła do nas maszyna Valtra T sto czterdzieści cztery, którą zakupiliśmy z firmy Agravis Technik Polska. E, ciągnik został wybrany wśród konkurentów. E, mogliśmy testować tutaj różne inne marki, ale no, dostaliśmy już na testy Valtrę troszeczkę mocniejszą, T sto siedemdziesiąt cztery, i praktycznie po tych testach stwierdziliśmy, że jest to najlepszy traktor dla naszego gospodarstwa. I w dniu dzisiejszym traktor do nas do-, dotarł wspólnie z rozsiewaczem. W następnym filmiku pokażemy jeszcze rozsiewacz i pracę z rozsiewacza, ale to już bliżej wiosny. Dzisiaj chcieliśmy zaprezentować ten traktor. Tutaj akurat przedstawiciel firmy Agravis wręczy nam dzisiaj kluczyki od tego wspaniałej maszyny. Będzie to główny traktor na naszym gospodarstwie. Areał około osiemdziesięciu hektarów będzie musiał obrobić. No i myślę, że będzie to najwspanialsza praca tą właśnie maszyną.
Dziękujemy Panie Przemku za wybór ciągnika i za współpracę tutaj z firmą Agravis Polska.
No myślę, że współpraca będzie się nam układała nie tylko na zakupie tego traktora, jak i na serwisie, a może i przyszłościowo innych maszyn, bo park maszynowy mamy praktycznie cały do wymiany. Zaczęliśmy wymianę od traktora jako głównej maszyny, a potem to już myślę systematycznie z górki. No dziękuję, tyle chcieliśmy dzisiaj Wam pokazać. Wnętrze ciągnika będziemy prezentować w następnych filmikach, prace polowe również, aby przekonać być może przyszłych nabywców do wyboru Valtry. Nas, my kierowaliśmy się kilkoma zaletami tego traktora, o których będziemy mówić w następnych filmikach. Dziękujemy bardzo.